Naszkicujmy teraz taką prostą. Pierwszy punkt, który zaznaczymy, ma współrzędne 0,2. 0,2 to jest ten punkt. Drugi punkt otrzymamy, wstawiając przykładowo w miejsce x czwórkę. Jeżeli wstawię tutaj czwórkę, to ta czwórka skróci mi ułamek, zostanie 1 i 1 dodać 2 to jest 3. To będzie ten drugi punkt, który zaznaczymy. 4, 3, o współrzędnych 4, 3. Dobra, przez takie punkty prowadzimy prostą i gotowe. Tak ta prosta wygląda. A teraz poopowiadamy o współczynniku kierunkowym. Jaka jest jego interpretacja? Pamiętajmy, że górna liczba odpowiada za przesunięcie wzdłuż osi y, dolna liczba przesunięcie wzdłuż osi x. Możemy powiedzieć, że wzrostowi argumentu o 4 jednostki odpowiada wzrost wartości funkcji o jedną jednostkę. To jeszcze raz. Wzrostowi argumentu o 4 jednostki odpowiada wzrost wartości funkcji o jedną jednostkę.